Jeśli często masz wrażenie, że albo jesteś na diecie na sto procent, albo całkowicie odpuszczasz, to ten odcinek jest dla Ciebie. Paulina to młoda dziewczyna z wielkim marzeniem. Jej droga nie była łatwa. Zmagała się z kompulsywnym jedzeniem, restrykcyjnymi dietami i myśleniem wszystko albo nic. Dziś pokażemy, że elastyczne podejście i plan minimum pomogą Ci osiągnąć Twój cel. W Respo dopasujemy Twój plan do Twojego zdrowia i stylu życia. Dzięki profilaktycznym badaniom przed ułożeniem diety możemy potem pracować nad wyrównaniem niewłaściwych parametrów. Warto takie badania wykonywać również w trakcie trwania współpracy, by sprawdzać poprawę i dopasowywać dietę do zachodzących zmian. Dzięki współpracy Respo z u pacjenta takie badania możesz wykonać wygodnie w domu, szybko i bez stresu.
To wezmę pieska. Czaderowska naklejka.
A dodatkowo masz kod zniżkowy do minus dwudziestu pięciu procent.
Paulina, przede wszystkim bardzo miło mi jest Cię poznać. Cieszę się, że zaczynamy działać. No i w sumie na początku takie pytanie. E, czym Ty się w ogóle na co dzień zajmujesz? Jak to Twoje życie wygląda?
Wróciłam w ogóle do Polski mhm. z Niemiec, e, także odkrywam to życie na nowo, uczę się wszystkich rzeczy na nowo tak naprawdę. E, no i jestem na etapie otwierania swojej firmy.
Czyli w sumie, jakbyś tak mogła powiedzieć, to teraz sporo wyzwań e, na Ciebie czeka.
Tak, zdecydowanie. Nie tylko pod, pod kątem takim, takim życiowym, ale też właśnie fizycznym, chociażby ze względu na to, że chciałabym w przyszłości przebiec półmaraton. Przede wszystkim na początku, po samej przeprowadzce było mi ciężko dopasować rytm dnia, bo pracowałam wcześniej w systemie czterobrygadowym, więc to były dniówki, popołudniówki i nocki.
Mhm.
Więc ten system był totalnie rozjechany. Czasem pierwszy posiłek jadłam o trzeciej trzydzieści, a na przykład, nie wiem, obiad jadłam o dwudziestej pierwszej przed pracą, jak szłam na nockę.
Mhm. Mhm.
Jest to nauka przede wszystkim takiego normalnego rytmu.
Naszym celem nie jest perfekcyjny plan, ponieważ najważniejsze jest to, żeby plan sprawdzał się po prostu w codziennym życiu, więc na tym będziemy się skupiać. Sukces tak naprawdę w naszym przypadku to nie będzie cyferki, to nie będą cyferki na wadze, będzie to po prostu poczucie, że Paulina sobie potrafi poradzić w każdej rzeczywistości i że po prostu e, zmienia nawyki żywieniowe. I zauważyłam w formularzu, że też zaznaczyłaś, że cierpisz na I B S. Czego na co dzień nie możesz jeść? Po czym czujesz taki dyskomfort trawienny, no i właśnie pojawiają się u Ciebie te objawy.
Po cebuli, po jakichś takich kapustach, no po ciężkich rzeczach przede wszystkim. Wiadomo, jak przesadzę z ilością, no to potem pojawiają się też, też problemy, ale myślę, że to jest kwestia po prostu ilości w moim przypadku.
Mhm. Mhm. A czy na przykład też zauważyłaś, że I B S u Ciebie daje znać w jakichś konkretnych momentach, że nie wiem, zauważasz, że zaostrzyły się te objawy szczególnie?
No w stresie przede wszystkim.
W stresie. <laughs> Myślę, że jeśli chodzi o wyzwanie, jakie może się pojawić w przypadku współpracy z Pauliną, to może być faktycznie to relacja z jedzeniem, nad którą musimy sobie popracować, bo bez tego może być tak naprawdę ciężko ruszyć jeszcze dalej. Natomiast na pewno co jest dużym plusem, to to, że Paulina jest bardzo zdeterminowana, więc myślę, że tak na dobrą sprawę uda nam się na spokojnie te wyzwania pokonać. No nie ma co oszukiwać, że przed naszą współpracą też już swoje cele osiągnęłaś. Widziałam w ankiecie u Ciebie, że Teraz był taki czas, kiedy gdzieś tam ta waga tak spowolniła, ta redukcja u Ciebie, spowolnił ten proces. Co takiego wpłynęło na to, że teraz gdzieś tam się to zastopowało?
Myślę, że to jest kwestia tego, że jestem już też długi czas po prostu w redukcji.
Mhm. Mhm.
No, schudłam pięćdziesiąt kilogramów, więc chcąc nie chcąc ta redukcja potem stopniowo się zmniejsza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Moja chęć zmiany przyszła totalnie spontanicznie. Uważam, że po prostu dojrzałam do tego momentu, żeby zaczynać na spokojnie coś w sobie zmieniać. Najważniejsza jest dla mnie moja relacja z jedzeniem, żeby zmierzała ciągle ku dobremu. No i oczywiście e, ciągle wspominany półmaraton. Od naszej współpracy oczekuję elastyczności, oczekuję łatwych pro- i prostych przepisów, no i przede wszystkim też wsparcia w tej, w tej redukcji, w tej drodze. Czasem jednak warto się zgłosić po pomoc niż walczyć samemu.
Myślę, że kluczem do sukcesu tak naprawdę będzie to, żeby Paulina czuła, że ma narzędzia do zmiany nawyków żywieniowych i myślę, że przede wszystkim umacnianie Pauliny też w tym, że daje sobie naprawdę dobrze radę, osiąga cele tak naprawdę, które założyła i że nie jest w tym procesie sama. Co takiego na przykład lubisz jeść? Co sprawia Ci taką przyjemność?
O kurczę, wiesz co, ja jestem bardzo prostym człowiekiem, ja dużo nie potrzebuję do szczęścia. Ja w ogóle jestem człowiekiem kanapkowym, więc ja mogłabym kanapki jeść na obiad, śniadanie i kolację. Generalnie bardzo lubię owsianki wszelkiego rodzaju, bardzo lubię polskie obiady.
Mhm.
<laughs> Więc
Jeszcze teraz do Polski wróciłaś, to akurat.
tak, dokładnie.
<laughs>
Po prostu z- zależy mi też na tym, żeby te posiłki były szybkie, proste, no i smaczne.
No to słuchaj, mówisz i masz, to będziemy tak to ogarniać.
<laughs>
To słuchajcie, przygotowujemy posiłek z diety Respo. Dzisiaj ugotujemy lunchbox z chrupiącymi gnocchi, więc ja zabieram się za gotowanie.
A my sobie w takim razie, Paulina, porozmawiamy. Tak naprawdę tutaj nie, to gnocchi jest dość takie lekkie, więc przy I B S nie powinno tak naprawdę zaostrzać objawów, ale też ważne będzie dla mnie to, że w momencie, jeśli będziemy ze sobą współpracować, to żebyśmy były właśnie na bieżąco w kontakcie, żebyś mi mówiła właśnie, jak tam samopoczucie po pewnych produktach. Wtedy po prostu będziemy na bieżąco sobie nanosiły zmiany w diecie, jakby się okazało, że po czymś po prostu czujesz się gorzej. Jakąś redukcję masy ciała masz za sobą. Czy Ty czujesz, że już coś udało Ci się osiągnąć?
Na pewno czuję przede wszystkim tak fizycznie, po, po ciuchach.
Mhm.
Kiedyś była taka sytuacja, że miałam problem przejść trzysta metrów do, do sklepu, bo no, ważyłam sto trzydzieści siedem kilogramów, więc to było już naprawdę mega dużo.
Mhm. Mhm.
Czuję się lepiej psychicznie, mimo wszystko gdzieś tam ta sama ocena poszła zdecydowanie bardziej do góry.
Mhm. Mhm. Naprawdę bardzo fajny wynik i pytanie, czy Ty w zasadzie doceniasz, że udało Ci się to osiągnąć?
Na pewno jestem Wdzięczna, że dałam sobie taką przestrzeń na to wszystko i że pierwszy raz podeszłam z takim, kurczę, dobra, spróbuję, nie będę patrzeć, w sensie albo się uda, albo się nie uda.
Mhm. Mhm.
Nie nakładałam na siebie jakiejś niepotrzebnej presji, działałam sobie totalnie na luzie.
A teraz, Paulina, Tobie dam do krojenia ogórki. I potrzebuję, żebyś je obrała i pokroiła. W sumie w takie plasterki.
Jasne.
Sklepimy trochę gnocchi i kurczaka. Dobra, teraz Paulina kroi ogórka, ja zaraz pokroję pomidorki. A tutaj mamy już przygotowane gnocchi i kurczaka. Zaraz włożymy to do piekarnika. Będziemy piec około dziesięć do piętnastu minut.
Jeśli chodzi o lunchboxy, to ja jestem człowiekiem zawsze przygotowanym, więc myślę, że, że ta opcja się u mnie sprawdzi i zostanie u mnie na stałe w menu.
Nieźle. A właśnie, a kwestia takiej kuchni włoskiej pasuje Ci?
Bardzo lubię.
Jeśli właśnie chodzi o powrót do tych starych schematów, to kiedy zauważasz, że one właśnie się tak nasilają i wracają do Ciebie?
Pod kątem stresu, jeśli mam dużo stresu w życiu, to jakby mój pierwszy odruch to jest, to jest kompuls, to jest po prostu lodówka albo sklep, albo zamówienie jakiegoś jedzenia na jakiejś aplikacji.
Mhm. Mhm.
W ten sposób po prostu moja <laughs> głowa rozładowuje, rozładowywuje napięcie.
Kiedykolwiek wcześniej też z jakimś specjalistą pracowałaś nad tą relacją z jedzeniem, czy w zasadzie tak na dobrą sprawę teraz jesteś w takim w cudzysłowie samoukiem?
Za dzieciaka byłam w terapii, ale nie, nie do końca nie było to stricte związane właśnie z kompulsywnym objadaniem.
Mhm. Okej, to z czym to w takim razie to było spowodowane?
Było to spowodowane moją depresją, z którą mierzę się praktycznie od siedemnastu lat.
Mhm. Powiedz mi, czy też teraz, jak tego stresu było więcej, to czy miałaś może mm, nasilone stany depresyjne?
Był cięższy czas, w szczególności pod kątem tej przeprowadzki, reorganizacji, totalnej reorganizacji życia.
Mhm. Mhm.
Tej niemocy było więcej, po prostu czułam się lekko przytłoczona. Teraz po właśnie wielu latach znowu odważyłam się iść do, do lekarza. No i gdzieś tam będziemy po prostu wprowadzać farmakoterapię, zobaczymy, jakie to też przyniesie rezultaty. Będę działać, chcę po prostu o siebie walczyć.
Ale to super w takim razie, że jesteś taka zdeterminowana i że to pokazujesz i przede wszystkim też, że o tym mówisz, bo ważne jest to, żeby właśnie walczyć z depresją, nawet żeby sięgać po farmakoterapię i myślę, że po prostu będzie Ci też łatwiej po prostu osiągać swoje cele, więc w zasadzie ten stan się w międzyczasie poprawi.
Oby tak było. <laughs>
Dobra, a jak tam z naszym jedzonkiem?
Mamy wszystko gotowe. Iza, poproszę Cię o rozłożenie sałaty na początek.
Pewnie, jak najbardziej.
Poprosimy o sztućce.
Naprawdę mega dobre.
Takie jest delikatne. Przez te warzywa, sosik taki delikatny.
Ten sos koperkowy dla mnie top.
Kolejny przepis, teraz e, coś na słodko.
Teraz robimy trójkąty francuskie z jabłkami, więc ja zabieram się za krojenie jabłek, a dodatkowo już wcześniej nagrzałam piekarnik do dwustu stopni, więc ja działam, a zaraz będę Was prosiła o pomoc.
Jak w ogóle u Ciebie jest ze słodkościami?
Ja zdecydowanie lubię słodkości, jestem bardzo dużą fanką. U mnie generalnie najlepiej sprawdza się motyw, że mam trzy słone posiłki i co najmniej ten jeden słodki posiłek w ciągu dnia.
Co takiego też chciałabyś w swojej diecie mieć? Bez czego sobie tak nie wyobrażasz życia?
Naleśniki uwielbiam wszelkiego rodzaju. Ciasto francuskie też bardzo lubię, a nigdy jeszcze nie próbowałam w takiej wersji, powiedzmy, delikatniejszej, więc tak, idealnie.
To idealnie trafiłyśmy. <laughs>
<laughs> Jestem mega ciekawa, plus połączenie cynamonu. Mega czad, nie mogę się doczekać.
Mamy już gotowe nasze trójkąty francuskie z jabłkami. Poczekamy chwilę, aż ostygną i będziemy próbować. Dziękuję Wam bardzo i życzę Wam smacznego i udanej współpracy w, w Respo. Więc powodzenia.
Dobra, Paulina, to w takim razie my czekamy, aż ciacho przystygnie, a w takim razie wracamy do naszej rozmowy. Co jest dla Ciebie takim sukcesem?
Dla mnie sukcesem są przede wszystkim małe rzeczy, czyli na przykład, nie wiem, dzień, dzień bez napadu jest dla mnie sukcesem.
Mhm. Mhm.
Na przykład właśnie zorganizowanie sobie wszystkiego i, e, i przygotowanie sobie kilka dni wcześniej.
Mhm.
Wyjdę z tego łóżka i na przykład pójdę, pójdę zrobić ten trening.
Mhm. Super w takim razie, że też doceniasz tak naprawdę takie małe, choć czasem tak naprawdę, tak jak mówisz, to są wielkie rzeczy, bo dzięki temu będziesz też uciszała tego wewnętrznego krytyka, który gdzieś tam właśnie jest ważny, żeby nad nim pracować, szczególnie jeśli mowa też o relacji z jedzeniem. Jeśli chodzi o cel, to w zasadzie na początku dzisiaj, jak zaczęłyśmy mówić, to mówiłaś też o bieganiu. Czy tutaj też nie pojawiają się u Ciebie jakieś takie obawy, jeśli chodzi o pracę nad tym celem, a relacją z jedzeniem?
Ogólnie cała idea mojego odchudzania, mojej przemiany zaczęło się, zaczęła się od moich dwudziestych szóstych urodzin. Co roku postanowiłam, że będę sobie wyznaczać jakieś cele z perspektywą na Ironmana.
Jednak masz te treningi biegowe, żeby się przygotować pod kątem półmaratonu. Ale co daje Ci też bieganie właśnie w perspektywie zarządzania stresem i pracą nad relacją z jedzeniem?
To napięcie schodzi, ten cały stres schodzi, człowiek jest zmęczony, to potem jakby nie ma możliwości już myśleć o, o innych rzeczach, nie skupię się na niczym innym.
Mhm.
Jak mam gorszy dzień, to daję sobie po prostu tą przestrzeń na, na gorsze dni, bo to też jest ważne, ale też nie jestem zwolenniczką zmuszania się.
Mhm.
Kiedyś też to praktykowałam i nic dobrego to nie przyniosło.
Widzę, że dużo sobie dajesz przestrzeni na to.
Staram się.
No to super. To w takim razie myślę, że mamy potężny fundament do naszej współpracy. Ja już myślę, że e, trójkąciki nam wystygły, więc w zasadzie nie pozostaje nam nic innego jak kosztowanie.
Nie, cynamon. Uwielbiam, uwielbiam.
To co, Paulina, trafia to do Twojego planu?
Zdecydowanie.
No to sobie zapisuję. <laughs> Paulina, to ja w takim razie e, uciekam e, i zabieram się za przygotowywanie planu dla Ciebie.
Super, nie mogę się doczekać.
<laughs> Bardzo mi miło było Cię poznać i do zobaczenia.
Mi ciebie też. Do zobaczenia.
Dziś poznaliśmy Paulinę, dziewczynę, która nie walczy już z jedzeniem, ale uczy się z nim żyć. W Respo wierzymy, że dieta to nie lista zakazów, lecz narzędzie do lepszego życia. Dzięki wsparciu naszych dietetyków i psychodietetyków każdy może znaleźć balans, nawet jeśli wcześniej tkwił w błędnym kole. W kolejnym odcinku pokażemy, jak łączyć przygotowania do półmaratonu z elastycznym podejściem do jedzenia.